Wewnętrzny stan kształtuje życie. To, co nosimy w sobie, nieuchronnie objawia się w świecie zewnętrznym. Nasze uczucia, nastrój i myśli stają się energią, która przyciąga wydarzenia i ludzi. Jeśli wewnątrz panuje chaos, lęk i żal, życie odpowiada trudnościami. Ale gdy w sercu jest spokój, wdzięczność i pewność, wtedy okoliczności układają się pomyślnie. Nasz wewnętrzny stan to fundament przyszłości. Myśl rodzi emocje, emocja rodzi działanie, a działania tworzą wydarzenia. Dlatego tak ważne jest, by dbać o swoje odczucia i utrzymywać harmonię wewnątrz. Twórcze myślenie to nie tylko pozytywne nastawienie, lecz świadomy wybór. Widzieć możliwości, a nie przeszkody. Kiedy zmieniamy wewnętrzny stan, zmieniamy samą tkaninę naszego życia. Źródło zdrowia.